Po trzech latach wielkiego kryzysu i potem dwóch latach marazmu i snu nie mam już czego się bać. Na lepsze czasy jestem gotów. Mm, Wracam do gry. Mm, Dziś znikają hałdy problemów, które kiedyś mocno dotykały. To jest czas na nowego mnie, by zaskoczyć pozytywnie świat cały. Mm, wracam do gry. Mm, kolego cny, jeszcze jeden raz włączę swój gaz. Mm, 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 mm. Przyszłość rysuje się fajnie, optymistą można już być. Mm, mm, mm. Ciężka i skuteczna praca daje człowiekowi dobrze żyć. Mm, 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 mm. Wracam do gry. Mm, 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 mm. Nie mam zagrożeń grożących ruiną, do przodu można już iść. Naprawdę bardzo mało tu brakuje, by ze mnie był prawdziwy mistrz. Mm, mm, mm. Wracam do gry. Mm, mm, mm. Kolego cny. Mm, mm, mm. Jeszcze jeden raz. Mm, mm, mm. Włączę swój gaz. Mm, mm, mm. Wracam do gry. Mm, mm, mm. Kolego cny. Mm, mm, mm. Jeszcze jeden raz. Mm, mm, mm. Włączę swój gaz. Wracam do gry, kolego cny. Jeszcze jeden raz włączę swój gaz. Wracam do gry, mm, kolego cny. Mm, jeszcze jeden raz włączę swój gaz. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.